Granica polsko-białoruska na Podlasiu to blisko dwieście pięćdziesiąt kilometrów zasieków, zabezpieczeń, ale także zapory elektronicznej. sto osiemdziesiąt, ponad sto osiemdziesiąt kilometrów to zapora fizyczna, która zapewnia bezpieczeństwo funkcjonariuszom wtedy, kiedy w ich stronę lecą konary czy kamienie. Ta zapora fizyczna jest w stanie ich uchronić. Ale cała masa, dziesiątki kilometrów zapory, to także zapora taka jak tu, zbudowana z koncertiny w miejscu, gdzie utworzenie takiej stałej zapory byłoby niezwykle trudne. Wtedy pas graniczny chroniony jest właśnie w ten sposób. To, co widzimy, to jest koncertina, kilka warstw tego typu zabezpieczenia. Środkiem płynie rzeka graniczna i zapora elektroniczna, czyli te słupy, które widzimy, to są kamery, to są czujniki, detektory, które wykrywają jakikolwiek ruch po drugiej stronie granicy. To właśnie bardzo często w tego typu miejscach dochodzi do sforsowania tej granicy, ale nie są to pojedyncze przypadki, to są pojedyncze, to są przypadki, które odbywają się masowo, tak jak w ostatnim czasie, o czym mówiła rzecznik Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej, pani major Katarzyna Zdanowicz.
Każdego dnia mamy do czynienia z atakami na polskie służby. Osoby znajdujące się po białoruskiej stronie rzucają w stronę polskich patroli kamieniami, ostatnio też butelkami wypełnionymi cieczą, czy też innymi przedmiotami. Dzieje się to w sytuacji, kiedy osoby próbują nielegalnie przekroczyć granicę, pojawiają się polskie patrole i tutaj właśnie w trakcie interwencji, niedopuszczania do tego, by te osoby nielegalnie dostały się na terytorium naszego kraju, takie ataki miały miejsce. Taki atak właśnie był również przy, przy grupie tych pięćdziesięciu osób, które nielegalnie próbowały przekroczyć granicę naszego państwa.
W momencie, kiedy trwa szturm na granicę, w stronę funkcjonariuszy, w stronę żołnierzy Wojska Polskiego, którzy jej strzegą, lecą konary, lecą kamienie, lecą także butelki z cieczą niewiadomo, niewiadomego pochodzenia. W wyniku tego typu ataków bardzo często żołnierze czy funkcjonariusze Straży Granicznej doznają obrażeń, doznają ran. Często te rany są szczególnie poważne, tak jak w ostatnim czasie podczas takiego jednego ze szturmów właśnie na rzece granicznej ranny został żołnierz Wojska Polskiego, czy też poszkodowany, bo został uderzony łokciem w oko. Dotychczas pozostaje w szpitalu, nie może powrócić do dalszej służby. I to, co budzi największe emocje, czyli fakt, że prokuratura okręgowa w Olsztynie wszczęła postępowanie w sprawie, póki co nie przeciwko, postępowanie, które ma ustalić, czy żołnierze działający w obronie naszej granicy nie przekroczyli uprawnień. To sprawia, że zarówno obrońcy naszych granic, ale także społeczeństwo, które popiera naszych żołnierzy, naszych funkcjonariuszy, jest sfrustrowane tym, że osoby, które na co dzień narażają swoje zdrowie, a nawet życie, broniąc naszej granicy, stawiane są przed obliczem wymiaru sprawiedliwości.